Witam serdecznie na moim kanale, a dziś chciałbym przedstawić Państwu, myślę, że fajny gadżet dla ludzi siedzących przy kompie i nie tylko, jakim jest mini wentylator z funkcją dyfuzora, który nabyłem w dniu dzisiejszym za niespełna osiemnaście złotych w sklepie Action. Aktualnie jest on przeceniony z bodajże dwudziestu trzech złotych, więc myślę, że spoko promka. Ale przechodząc do meritum, samo urządzenie zasilane jest na trzy duże paluchy. Posiada zbiorniczek trzysta trzydzieści mililitrów i możemy nalać do niego olejków zapachowych. Sam wentylatorek obraca się góra-dół. Jak można sobie zobaczyć, można sobie ustawić. I tutaj mamy trzy tryby nawiewu. Pierwszy trochę słabszy, ale jest wyczuwalny. Znaczy jest wyczuwalny pęd powietrza. Drugi trochę mocniejszy. No i trzeci już jest mocny. Tutaj sobie robimy tą mgiełkę, albo mocniej, albo słabiej, albo możemy sobie wyłączyć totalnie. No i tutaj przytrzymując też wyłączamy tą mgiełkę albo włączamy. Myślę, że fajny gadżecik na te upalne dni. U mnie się na pewno sprawdzi i myślę, że w tej cenie to udany zakup. Nie było jeszcze unboxingu na YouTubie tego urządzenia, więc pozwalam sobie jako pierwszy wrzucić. Nie przedłużając, pozdro.